Ciu, nie śpi, czas na gotowanie. Makaron? Pewnie. Nie ma nic prostszego niż spaghetti dla mojej wnuczki. Wiecie, jak sprawdzić, czy woda w garnku jest gorąca? Pomoże mi w tym rączka. Przestań się sprzeciwiać, przecież niczego nie czujesz. No dobra, można wrzucać spaghetti. A ja chcę sama przygotować makaron. Mam tu mąkę. A psik! Tak, teraz każdy ma tu mąkę. Nie gniewa się, babciu, przecież to było niechcący. Dobra, trzeba wyrobić ciasto. Do mąki dodam jajko.
Oh my.
Wymieszam. Chyba gotowe. Najpierw ulepię z ciasta takie kuleczki. A potem dodam do nich barwnika, żeby spaghetti było kolorowe. Teraz trzeba rozwałkować ciasto w specjalnej maszynce. Potem zrobić tasiemki. Super! Kolorowy makaron.